Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jest to pierwsze czytanie w roku 2026, dlatego życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Niech Wam się darzy dużo pomyślności, zdrowia i miłości oczywiście. Niech to będzie lekki rok, niech to będzie dobry rok. Jak zwykle chciałabym troszkę ogłoszeń na sam początek. Oczywiście zawsze w moich filmach jest czasówka, więc jeśli interesuje Was przede wszystkim prognoza, no to można skipować to intro. Przede wszystkim dziękuję Wam za wspólne wejście w kolejny rok. Dziękuję, że ze mną jesteście. Zachęcam do subów, zachęcam do komentowania, zachęcam do udostępniania moich treści. Osoby zainteresowane czytaniem prywatnym, może to być prognoza roczna, prognoza na pół roku, podobna do tej, którą wykonuję w tym cyklu czytań. Konkretne pytania, a także portret tarotowy, tarologiczny, którego podstawą jest data urodzenia, analiza nas, naszej osobowości, drogi życia. To wszystko możecie u mnie uzyskać. Możecie się również ze mną kontaktować poprzez Magiczne Wrota. Namiary na mnie na tym portalu znajdziecie w opisie filmu. Tam jest również mój adres mailowy. Tam jest również odniesienie do mojego bloga, jeżeli interesuje Was tarot czy też runy, a także troszkę rozwoju osobistego. Bądź też jeżeli jesteście ciekawi co do mojej osoby. Cóż ja tu jeszcze mam? Poczekajcie, notatki. Kawusia. Dziękuję wszystkim za kawusie, za wszystkie postawione kawki. Wielkie, wielkie dzięki. To jest wyraz Waszej sympatii, Waszego uznania, Waszej hojności. Dziękuję pięknie. I targi. Widzimy się 18 stycznia, tylko w niedzielę, to jest jednodniowe wydarzenie w Gdyni. Widzimy się 24 i 25 stycznia w Koszalinie. Widzimy się również w Toruniu 31 stycznia i 1 lutego. Zapraszam Was, spotkajmy się. I jeszcze jedno ogłoszenie, dla mnie osobiście bardzo ważne i myślę, że ważne też dla mojej koleżanki, debiutującej pisarki, Oli Paduch. To jest debiut literacki Oli. Został wydany we wrześniu zeszłego roku i przeczytam Wam opis tej książki. To jest must have.
W centrum tej opowieści jest zwykła rodzina. Matka, ojciec, rodzeństwo, dziadkowie. Zastawione stoły, sałatki z majonezem, ciasta z margaryną. Wielki brzuch dziadka, za którym można się ukryć. Zwyczajnie mieszka też w tym domu strata. W opowieściach litania wojennych traum, w teraźniejszości nagły brak, po którym wycie niesie się z łazienki. W tle Polska lat 90. Wycinanie wzmianek o Spice Girls z popcornu, serowe flipsy i zapach kiosku. To rzeczywistość nieodległa, a zarazem bezpowrotnie utracona. Jak bowiem uczy doświadczenie dziadków, do niczego nie można się przyzwyczajać. Raz jest się tu, raz tam. Raz ma się, raz ma się odebrane. Zostają ciała, które trzeba nakarmić. Trzewia to mikrohistoria jednej rodziny, a jednocześnie opowieść o wielu polskich rodzinach, w których cielesność i bliskość były zarazem naturalne i wstydliwe, konkretne i niewypowiedziane. To precyzyjny opis lęków i pragnień zagnieżdżonych w brzuchu i w głowie, w trzewiach. Link do tej książki będzie również w opisie mojego filmu. Myślę, że dodam też w jednym z komentarzy. Polecam Wam z całego serca. Olusię pozdrawiam. Przechodzimy do czytania. Wszystkiego dobrego. Cześć moi drodzy. Karty mamy już przełożone, to znaczy talia jest przełożona. Czasem występują pewne techniczne sytuacje <clears throat> w trakcie nagrywania. Co mamy w kartach tła? Rycerza monet, trójkę kielichów i czwórkę mieczy. Mam wrażenie tutaj jakiejś pracy wspólnej, pracy zespołowej, pracy, która jest właściwie zabawą, pracy, która nas stabilizuje finansowo, stabilizuje w jakimś sensie też naszą pozycję w grupie, w jakiejś kooperacji, w jakiejś współpracy, w jakimś wspólnym biznesie, tak? Nie wiem też, czy nie będzie to taki okres delegowania zadań, Zatrudniania pracowników. Może być też tak, że jeżeli zatrudniasz ludzi, jeżeli też pracujesz w jakimś zespole, to jeden ze współpracowników będzie szedł na L4, być może mogą być różne tego powody, niemniej jednak wygląda na to, że kogoś zabraknie jakby w zespole, ale to będzie tylko czasowe. Dobrze. Energia wyjściowa tego półrocza, szóstka buław, pięknie, sympatycznie, optymistycznie i tak energetycznie, żywiołowo. 6 buław, jesteśmy w pędzie, jesteśmy widziani, przyciągamy uwagę, jesteśmy w grupie zdecydowanie. Dużo się dzieje na początku tego roku. Myślę, że możecie mieć ten początek roku bardzo intensywny. Tutaj są również podróże w tej karcie, podróże w grupie. Mogą być też podróże w pojedynkę, jeżeli postanowicie sobie troszeczkę odpocząć, bo też ta czwórka mieczy w przełożeniu mówi, że troszkę jestem tym socjalizowaniem się zmęczona, zmęczony, a może nie tyle zmęczony, co po prostu potrzebuję sobie od ludzi odetchnąć. W szóstce buław, niemniej jednak podróże są brawurowe, spektakularne, przyciągają uwagę. Możemy też podróżować i dzielić się doświadczeniami z tego, gdzie jedziemy, co zwiedzamy, gdzie bywamy, z kim spędzamy czas, z innymi. Ok, zobaczymy, co dalej, bo trudno tak z jednej karty mówić o całym półroczu. 8 kielichów jako wyzwanie, obszar do pracy, temat, któremu warto się przyjrzeć. No jest tu jakaś ucieczka albo niemożność wręcz ucieczki, jeżeli ta ósemka kielichów jest zanegowana. Cesarz w podstawie, to co jest ukryte, to co jest być może ignorowane, marginalizowane, to co jest też w jakimś sensie niechciane. Przeszłość to Królowa Mieczy. Przyszłość, czyli przełom zimy i wiosny to 7 buław. Dalszy czas, 3 miecze. Fajnie, wchodzicie w ten rok z taką pompą, z taką energią, z dużym zapałem, w ruchu, w jakimś też postępie.
Z jakimś być może też pomysłem. Może to być pomysł biznesowy, natomiast przy szóstce buław może być też tak, że żeby zrealizować ten pomysł, szukacie do tego ludzi, być może też podwładnych, kompletujecie zespół. Mam wrażenie też, że nie ma tutaj za bardzo czasu na odpoczynek, bo też to wynika z tego, że tutaj jest konkretny, wymyślony już wcześniej plan. Królowa Mieczy jest bardzo koncepcyjna, ona jest też dokładna, ona jest rzetelna, ona lubi być przygotowana na wszelkie ewentualności, na wszelkie nieprzewidziane scenariusze. To samo cesarz i to jest też taka sugestia ze strony kart. Jeżeli z czymś ruszasz, jeżeli coś chcesz pokazać, jeżeli na przykład chcesz zastartować kanał YouTube, jeżeli chcesz zatrudnić ludzi, szukasz ludzi do współpracy, to karty sugerują, żeby się do tego rzetelnie przygotować. Królowa Mieczy jest też medialna, być może już przygotowaliście wcześniej podłoże tej zimy, listopad, grudzień, czyli na początku, na wejściu u zimy, już tutaj się coś działo na tym poziomie mentalnym, czyli koncepcyjnym, bądź też szukaliście rady, otrzymaliście ją od kogoś w typie Królowej Mieczy, być może budowaliście sieć kontaktów, po to, żeby ten start był łatwiejszy, był bardziej przewidywalny i byłby też bardziej medialny, tak powiem. Dobrze, zobaczymy sobie Waszą energię w tym wszystkim. Tutaj jest sąd, Wasze otoczenie, okoliczności, as mieczy, nadzieje i obawy, giermek mieczy. I wynik, czyli czym kończycie to półrocze, drogie byki? Diabłem. Jak jest diabeł, to sobie dopytamy, o czym on mówi. Dopytamy sobie też o sąd, czyli kartę, która sygnuje Was w tym zestawieniu.
Piątka monet. Tu są jakieś poszukiwania. Poszukiwania stosownych ludzi, odpowiedniego momentu, adekwatnych narzędzi, właściwej strategii, pieniędzy, współpracowników, być może sprawdzanie też okoliczności, czy są sprzyjające, żeby z czymś ruszyć, bo coś tutaj jest lub też było w ostatnim czasie odwlekane, ósemka kielichów, coś było wstrzymywane, być może jeszcze musiałeś załatwić jakieś sprawy z końcem zeszłego roku i początkiem tego i coś w związku z tym było wstrzymane, tak? Myślę, że też te karty pokazują troszeczkę Ciebie w jakimś takim głębokim procesie duchowym, mentalnym, emocjonalnym, na przełomie od jednej rzeczywistości do drugiej. Karta sądu pokazuje zmiany, karta sądu pokazuje duże przełomy życiowe poprzedzone przemianami wewnętrznymi, duchowymi, które pokazują Ciebie również światu, bo tak jak powiedziałam, w szóstce buław my pokazujemy się innym, w innym kształcie, w innej jakości, wykorzystującego czy też wykorzystującą nowe sposoby, jeszcze niesprawdzone. Ale coś Cię tutaj do tej przeszłości jeszcze wciąga. Ósemka kielichów jako wyzwanie. Coś jeszcze trzeba zamknąć, załatwić, podsumować. Być może zapłacić, słuchajcie, piątka monet i cesarz, żeby ruszyć do przodu, żeby zrealizować jakiś przyszły plan, żeby móc się oddać jakimś działaniom, które porywają Twoje serce, które są dla Ciebie czymś świeżym, czymś nowym. As mieczy i giermek mieczy. Trzeba podsumować, zamknąć to, co należy do przeszłości.
I to może być wyzwanie, bo ta przeszłość goni za tobą. Szóstka buław, ty uciekasz, ty idziesz naprzód, a ósemka kielichów coś cię zatrzymuje. Czasem ósemka kielichów mówi o prokrastynacji, która jest naszym działaniem, bądź też prokrastynacji, która wynika z zachowania, czy też z postawy innych. Zobaczymy sobie jeszcze tego diabła. Odwrócona dwójka kielichów. Pokazują się tutaj też historie miłosne, nie ukrywam, relacje bliskie. Ósemka kielichów jako wyzwanie mówi o sytuacji, kiedy widzimy kogoś odchodzącego. I tutaj też może być tak, że w tej szóstce buław ty kogoś gonisz albo przed kimś uciekasz. I to ty jesteś tą lub tym, który odchodzi, chce odejść, który potrzebuje nowych bodźców, nowych ludzi, nowych sytuacji, nowych wyzwań. W szóstce buław jesteśmy głodni akcji, w szóstce buław jesteśmy głodni uwagi. W szóstce buław zależy nam na tym, żeby zrobić duży postęp, żeby mieć poczucie sukcesu, żeby być docenionym. I to może też w kontekście działań zawodowych, bo jednak tutaj ten cesarz w podstawach mówi o tym, że w tym, w czym jestem, w czym działam zawodowo, w czym działam zarobkowo, w tym biznesie, który prowadzi, coś mi już nie odpowiada. Coś mnie nudzi, ósemka kielichów, coś mnie nuży. I z tym może być związane poszukiwanie ludzi, zatrudnianie ludzi, zwalnianie ludzi, delegowanie zadań. Są tutaj jakieś przetasowania w Twoim otoczeniu. Też żegnanie się z tymi, którzy już od jakiegoś czasu są w jakimś sensie dla Ciebie niedostępni, są w jakimś sensie zamrożeni, współpraca jest zawieszona, może masz kogoś z podwładnych na niekończącym się L4.
Będziesz sprawdzał w przeciągu tego półrocza, co można z tym zrobić, jak temu zaradzić, czy powrót tej osoby jest możliwy. Możesz się w związku z tym tutaj rozbić troszeczkę o kwestie prawne, urzędowe, formalne, związane z przepisami. Ale może to Ty też z takiego odpoczynku, z takiego odosobnienia, z takiego zawieszenia działań zawodowych chciałbyś bądź chciałabyś skorzystać. Bo może być tutaj taki moment troszeczkę wypalenia, ale może być również sytuacja taka, że praca w jakimś sensie odchodzi na bok. Cesarz jest tutaj w ukryciu, w tym martwym obszarze, w obszarze, któremu nie poświęcasz zbyt dużo uwagi, z racji tego, że twoje serce wyrywa się do czegoś innego. Lub też z racji tego, że twoją uwagę przyciągają sprawy prywatne, uczuciowe, rodzinne. Sąd i dwójka kielichów odwrócona. Przy sądzie mamy piątkę monet. Ta rodzina jest rozczłonkowana. Członkowie tej rodziny są daleko od siebie. Być może za sobą tęsknią, ale z racji tego, że codzienność tak bardzo absorbuje, nie ma czasu, nie ma miejsca na to, żeby się spotkać, żeby ze sobą pobyć. Dwójka kielichów mówi o związku, dwójka kielichów jest tutaj uzupełnieniem diabła, mówi o związku, który doświadcza trudności, który stoi przed wyzwaniami. Wyzwaniem, tak jak powiedziałam, może być czyjeś odejście, czyjeś oddalenie emocjonalne, czyjaś potrzeba ruchu, działania, intensywności, czy też intensyfikacji uczuć, większego poruszenia w związku, większej akcji.
I to może być Twoja potrzeba, to może być potrzeba Twojej partnerki, Twojego partnera. Diabeł w tym zakresie mówi, szukamy sobie tego typu rozrywek gdzie indziej. Jeżeli nie znajdujemy ich tam, czy też w tym, w czym jesteśmy. Więc to jest takie ostrzeżenie, żeby dbać o związek, dbać o relacje, żeby pochylić się też nad sferą seksualną, bo do tego odnosi się diabeł. Tutaj trzeba zadbać nie tylko o emocje, ósemka kielichów i trójka mieczy, ale również zadbać o seks, o bliskość, o intymność, o aktywność w tej sferze erotycznej, seksualnej. Te karty też troszkę pokazują, że możesz inicjować albo wracać do jakiejś sprawy sądowej, urzędowej. Możesz otrzymać jakąś korespondencję, as mieczy, giermek mieczy, na którą trzeba będzie w tym półroczu zareagować. To może być korespondencja, to może być informacja, wiadomość, która wybije Cię z takiego codziennego rytmu, która może Cię też rozczarować, wobec której trzeba będzie szybko zareagować. Ósemka kielichów mówi, nie przeciągaj czegoś w czasie. Szóstka buław mówi, działaj szybko i wspieraj się innymi osobami w typie urzędników, osobami w typie prawników, osobami, które dobrze są zorientowane w tych kwestiach prawnych. Potrzebna jest Ci tutaj wiedza i ta wiedza <clears throat> przychodzi jako remedium, jako wyjaśnienie, rozjaśnienie Twoich wątpliwości. Od kogoś też się odcinasz, od kogoś uciekasz, od kogoś wyjeżdżasz. Wyzwaniem też na ten czas jest czyjeś odejście, czyjeś zniknięcie, czyjś wyjazd, co porusza Ciebie emocjonalnie i brakuje Ci tej osoby. Tak? Piątka monet to jest tęsknota. Kogoś w domu brakuje, ktoś jest daleko, tak jak powiedziałam, sześć buław to są podróże. I jest tu jakieś wrażenie gonitwy, uciekania i gonienia. Czy to osoby, czy to możliwości, szansy. Może też chodzić o grupę ludzi. Należy się śpieszyć, należy działać. Sąd to są szybkie realizacje, to są szybkie reakcje. Może po to, żeby kogoś złapać, może po to, żeby się w jakiejś sytuacji zorientować. Czwórka mieczy nam się pokazała tutaj w przełożeniu, a to jest uśpienie, to jest przegapienie czegoś. Cóż jeszcze mogę tutaj powiedzieć? Jeżeli toczą się jakieś sprawy spadkowe, sądowe, podziały majątków, to też ja widzę, że tutaj trzeba będzie zebrać rodzinę, trzeba będzie zwołać rodzinę, trzeba będzie poszukać kontaktu z osobami, z którymi już dawno tego kontaktu nie było albo z jakichś przyczyn został zerwany. Tak jak powiedziałam, rodzina jest rozczłonkowana. Trzeba będzie wszystkich zebrać, żeby sobie coś wyjaśnić, żeby coś przedyskutować, żeby mieć klarowność w jakiejś sytuacji. Dużo będzie się działo i dlatego zawsze tak jest, jak się nam pojawia diabeł, a jeszcze dodatkowo, jeżeli przy Was jest sąd i piątka monet, to jest informacja, że w tym półroczu trzeba zadbać. To jest jakby troszkę tak intensywne półrocze, ale dla długodystansowców, czyli trzeba sobie rozdysponować siły, żeby przedwcześnie ich nie stracić, bo w jakimś biegu, w jakimś maratonie będziesz musiała i musiał długo wytrzymać.
W jakiejś sytuacji trzeba będzie wykazać się szybkim działaniem, szybkimi decyzjami. Po to, żeby czegoś, kogoś nie stracić. Ja widzę, że tutaj gra jest warta świeczki i Ty masz duże szanse na sukces, o ile nie będziesz przeciągał swoich decyzji i działań w czasie, o ile będziesz responsywny, aktywny i odpowiedzialny za to, jak rozgrywa się, czy też rozwiązuje się sytuacja dotycząca nie tylko Ciebie, ale również jakiejś grupy ludzi, pracowników, współpracowników, członków rodziny, partnera, partnerkę. Cesarz mówi o kontroli. Ja kontroluję sytuację. I robię to po to, żeby uniknąć jakichś niejasności, nieścisłości, strat lub też rozczarowań, tak, natury emocjonalnej. Dużo możesz tutaj wygrać. Tylko działaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego życzę. Pa, pa.